Cholera w Polsce? Niestety to nie fake. Cholera to jedna z najbardziej odwadniających i najszybciej odwadniających chorób na świecie. Wywołuje ją bakteria Vibrio cholerae, a konkretnie jej toksynotwórczy szczep. Bakteria trafia do jelita, gdzie zaczyna produkować toksynę choleryczną. Jelito przestaje działać normalnie. Zamiast wchłaniać wodę, zaczyna wyrzucać ją na zewnątrz z prędkością wodospadu. Wyobraź sobie, możesz stracić nawet litr płynów na godzinę. Biegunka, wymioty, skurcze mięśni, a potem zapaść. Bez szybkiego, dożylnego nawodnienia człowiek może umrzeć w ciągu dwudziestu czterech godzin. Dosłownie wysycha od środka. Ale spokojnie, spokojnie, bez paniki. Obydwa przypadki w Polsce to przypadki niewytwarzające toksyn. Ale mam wrażenie, że to takie małe przypomnienie, że choroby, które kojarzymy z przeszłością, wciąż potrafią nas zaskoczyć. Warto rozumieć, jak nasze ciało działa i jak reaguje na pewne drobnoustroje, bo wiedza naprawdę ma znaczenie.